Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Bardzo mi miło, że mogę do Państwa mówić. Mamy piękną pogodę, słoneczną. No i tego się trzymajmy. Proszę Państwa, jeszcze echa nie przebrzmiały naszej konferencji. Wielu ludzi do nas pisze, że to było wspaniałe wydarzenie. Cieszymy się bardzo, dziękujemy też za wpłaty, jakie Państwo dokonali na dalsze poszukiwania, jakie Państwo zrobili, za wszystkie dobre odruchy od serca płynące. Proszę Państwa, udostępniajmy, lajkujmy, podbijajmy, łapka w głowę w górę, niech tam łapka skacze. Zróbmy wszystko, aby nasza pogadanka jak największy zatoczyła krąg, jeśli można tak powiedzieć. Proszę ktoś napisał, czy powstanie film o tym, co mi się w życiu udało. Hmm, proszę Państwa, to było bardzo ciekawe. No cóż, pewnie chodziło o to, temu komuś, film, czy powstanie, kogo znalazłem, kogo udało mi się odnaleźć. Otóż lista byłaby długa, ale ja nie będę się tym chwalił. I nie dlatego, że nie mam czym. Ja po prostu patrzę, jak inni to robią z precyzją i niech to tak zostanie. Natomiast ostatnio też odnaleźliśmy jedną osobę, która a, a, no nie może być powiedziane kto, ponieważ rodzina sobie nie życzy, więc co ja mam powiedzieć? Proszę Państwa, powiem tak, z tych głośnych spraw, bo pewnie też i o to chodzi, że ciągle gdzieś jesteśmy w czymś nowym, a niezałatwione są stare sprawy, to chcę powiedzieć tak. Gdyby policja inaczej działała, gdyby prawo było inne, pewnie nasze sprawy byłyby już zakończone albo dobiegały końca. Natomiast nie są zakończone i nawet nie dobiegają końca. Dlaczego? Ponieważ czekamy. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, to zapraszam. Będzie naszym wysłannikiem. Tak, dobrze słyszy. Będzie naszym wysłannikiem. Na policję, na prokuraturę. Bo ktoś powiedział, to jest jakaś ściema z tą policją, coś kręcicie. Więc proszę bardzo, będzie chodził, będzie załatwiał, jak mu się uda lepiej. Będziemy mu gratulować. Jak to mówią, buzia, rąsia, klapa, medalik, limoniatka. A jak nie, no to będzie musiał sam napisać, że rzeczywiście to nie jest wina nasza. Poza tym ja powiedziałem i powtarzam jeszcze raz, nie jestem od szukania zaginionych. To żeby było jasne. Ja tylko pokazuję, gdzie trzeba szukać. Ja tylko uruchamiam siły, które są w tym kraju, aby szukały. Ja tylko chodzę do urzędów. Oczywiście, czasami już w desperackich aktach Szukam. Ale generalnie są inni od tego, którzy powinni to robić. Także to, żeby to było jasne. Oczywiście zbieramy tu pieniądze na poszukiwania. Dziękujemy darczyńcom za samochód, w którym możemy ruszać w teren. I oczywiście, że to robimy, tak? Chociaż powiedziałem przed chwilą, że tego nie robię. Bo formalnie nie powinienem tego robić. Jest wiele rzeczy, które moglibyśmy w tym czasie zrobić, pomóc. A my musimy tłuc się po krzakach, chodzić po terenie i dopasowywać wizję do rzeczywistości. Tak to wygląda. Więc jak ktoś chce mi powiedzieć, co pan nowego wykopał, to nic nowego nie wykopałem. Ale taka jest sytuacja. E, oczywiście założyliśmy <clears throat> tą, jakby powiedzieć, bo stowarzyszenie, proszę Państwa, no to jest stowarzyszenie, tak? Pomagamy ludziom po stracie najbliższych, ale tu właśnie mamy taki drugi odłam, no to nie jest ładne słowo, ale może drugą taką część stowarzyszenia, gdzie jest to grupa interwencyjno-poszukiwawcza. I tak, i tu muszę powiedzieć, że my poszukujemy. Choć powiedziałem, że tego nie robimy, tak, za chwilę się zakręcę masło <laughs> maślane, bo generalnie to my jesteśmy od czego? Żeby przekazać policji informację, gdzie szukać, żeby oni to zrobili, albo z nimi być i szukać. Natomiast niestety tak się składa, że to ciągle musimy robić my z własnym szpadelkiem, z własną łopatą, własny czas spędzać w lesie, a podatki i tak płacimy na tych, co powinni szukać. Więc jeśli chodzi o to, tak, to poszukujemy, to poszukujemy, robimy to dlatego, że inni już tego nie robią. Ale czysto stricte jesteśmy od takiej pracy, jakby to powiedzieć, no, może nieładnie biurowej, ale logistycznej. Ja, który siedzę i widzę i czuję, tak to nazwijmy, no trudno, żebym jeszcze musiał biegać z łopatą. No ale tak niestety wychodzi. Jeszcze muszę biegać z łopatą. Oczywiście nie jestem na to obrażony, absolutnie. A skądże znowu? Tylko, że jak ktoś mówi, gdzie pan teraz szuka, co pan znalazł, dlaczego pan nie kopie, to odpowiadam, nie jestem od tego. Proszę zadzwonić na policję. Dam numer nawet taki, z którą pracujemy i może państwo się czegoś więcej dowiedzą, bo my wiemy tyle, ile wiemy i ja to przekazuję państwu. Tyle może takiego mętyczenia, jak to się mówi, marudzenia. Znaczy to może nie jest marudzenie, to jest po prostu fakty. Nad faktami się nie dyskutuje. Proszę Państwa, kolejne sprawy nas czekają. W tym oto nadchodzącym czasie jedziemy teraz pracować nad takim dużym miejscem, terenem, które jest no fatalne, bardzo fatalne. Chodzi o oczyszczenie tego miejsca, chodzi o mm, dobrą energię. Tam być może był kiedyś obóz w czasie wojny.
To znaczy, bo to są tereny poniemieckie, ale mówię o obozie, no nie koncentracyjnym jako tako, tylko przymusowi robotnicy pracowali w bardzo złych, ciężkich warunkach. No jest to miejsce do oczyszczenia, ale później kiedyś, jak to zrobimy, pewnie w następnej pogadance o tym powiem. Proszę Państwa, ale bądźmy trochę na wesoło, tak? Chcę, aby ta dzisiejsza pogadanka była bardzo wesoła i oto jest taki ry-, rysunek, <clears throat> kiedy um, nauczyciel pokazuje studentom, jak um, robi się różne zabiegi, jak się leczy. No oczywiście w czasach tych pandemicznych. <laughs> No i jest taki oto rysunek, kiedy <clears throat> facet ma ściągnięte spodnie, więc jest goły. Rzecz dzieje się, że on stoi tyłem. Do nóg jest sobie przyczepiona taka guma, a więc to wygląda jak proc. W środku w tej gumie jest wsadzony czopek i lekarz mówi do studentów, jest to bezpieczne zachowanie bezpiecznej odległości przy zakładaniu czopka. Naciągamy gumę, puch, wstrzeliwujemy i następny proszę. Proszę Państwa, jak już powiedziałem, świat trochę, trochę, no, to jest mało powiedziane, nic już nie będzie tak normalnie, jak jest normalnie. E, oczywiście ciągle poruszamy się wśród absurdów, jakichś różnych dziwnych stref, żółtych, zielonych, czerwonych, nie wiem o co chodzi. Znaczy teoretycznie wiem, ale <clears throat> nadal tego nie rozumiemy, ja nie rozumiem w ogóle o co chodzi, co do mnie mówią. No ale musimy się w tym wszystkim jakby poruszać i znajdować. Bardzo ciężko to jest. I taki mi się kolejny nasuwa taka historia, kiedy mm, człowiek jest umierający, właściwie już umiera. No i lekarz przychodzi i mówi, no będzie trzeba wpisać, że to koronawirus. A ten chory tak już ledwo żywy słyszy jednym uchem i mówi, proszę pana, panie doktorze, panie doktorze. On się pyta, no co się stało? No przecież już, no już, już koniec, no. Panie doktorze, ja, ja mam pieniądze. No i co z tego, że pan ma pieniądze, jak pan, to, to, to funkcje życia ustają, no koronawirus i wszystko. Pa, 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 panie, ja, ja, ja zapłacę wszystko, co mam. No dobrze, ale za co? Żeby pan nie pisał, że to koronawirus. A dlaczego? No, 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 no wie pan, no napisz pan, że ja na AIDS umarłem. Dlaczego na AIDS? No wie pan, bo jak się taka rozejdzie fama, to, to, to mam pewność, że nikt mi żony nie ruszy po, po mojej śmierci. I tak a propos tych różnych kwarantan, różnych rzeczy, e, mówi e, znajomy do znajomego, wiesz, kochany przyjacielu, jak to wszystko się skończy, to pojedziemy z całą rodziną na długie wakacje. Tak? A gdzie? A każdy w swoją stronę.
Proszę Państwa, no tak to się dzieje, ja dużo mówię o pomaganiu i tak to się dzieje, że zaczynamy pomagać. Znaczy, my zaczynamy, my pomagamy. I, ale u nas też w stowarzyszeniu, a wielu ludzi pisze też do nas, jak pomóc, co zrobić. E, ostatnio dużo nam przybyło także e, stowarzyszonych, młodych także stowarzyszonych. Proszę Państwa, jak pomagać? No pomagać mądrze i pomagać rozsądnie. To nie chodzi o to, żeby dawać e, chleb. Dawać wędkę, tak? Pomagać ludziom znaleźć jakąś pracę, dać im tą pracę, ale niekoniecznie w sensie to, że o pomaganie to dobra, dam ci dziesięć złotych i opuść mnie. To jest tak, jak przecież było kiedyś, o to na placu, to jest w Izraelu, na placu przy ścianie płaczu chodzi taki jeden Żyd, taki w takim nie najlepszym stanie psychofizycznym, <clears throat> ubrany też tak bardzo dziwnie, no i chodzi i, i cały czas, cały czas krzyczy: Panie Boże, wysłuchaj, Panie Boże, wysłuchaj, Panie Boże, wysłuchaj. Ale dość głośno to mówi, więc podchodzi do niego taki porządny Żyd, taki kawał Żyda rasowego i mówi: no czego się drzesz? No czego się drzesz? No ciągle tylko chodzisz i chodzisz, no, no, no o, o co chodzi? On tak patrzy na niego i mówi: no modlę się, żeby Pan Bóg mi chociaż dał sto dolarów. No to ten rasowy Żyd wyciąga sto dolarów, daje mu i mówi: sto, masz te sto dolarów, idźże w cholerę i nie przeszkadzaj nam, my tu się naprawdę o dobre pieniądze modlimy. I tak jest, proszę Państwa, z pomaganiem. Chodzi o to, żeby mądrze, dobrze pomagać, a nie być tą zapchaj dziurą. Tak to jest bardzo ważne, bo pomoc to jest coś, co powinno płynąć z naszego serca, od nas. A w dzisiejszych czasach to, proszę mi wierzyć, pomagać można na wszystkie sposoby, na wszystkie sposoby. I pomagać trzeba, aby zdać świadectwo. Taki egzamin z dojrzałości, ale własnej, psychicznej, emocjonalnej, życiowej. Bo proszę mi wierzyć, w dzisiejszych czasach bardzo ta pomoc jest potrzebna. I niekoniecznie ta fizyczna, ale okazuje się, że bardzo, bardzo jest potrzebna ta pomoc psychiczna, w sensie psychologiczna, w sensie bycia z kimś, wysłuchania. Dzisiaj ludzie pozamykani w jakichś e, strefach, pozamykani na jakichś kwarantannach, nie mają się do kogo wygadać, nie mają co ze sobą zrobić. I pewien człowiek zrobił coś takiego, że ogłosił to wszędzie wobec w internecie, a gdzie się tylko dało, że to jest jego numer telefonu. Jeżeli chcesz się wygadać, zadzwoń.
I ludzie mogą do niego dzwonić i gadają o wszystkim. A on tak słucha, słucha i też z nimi rozmawia. E, to jest taka forma pomocy, bo bardzo często my właśnie w tych czasach chcielibyśmy się wygadać, chcielibyśmy komuś coś powiedzieć. Niekoniecznie mamy komu, niekoniecznie mamy jak. I to jest najbardziej pomoc potrzebna, bo to, że komuś wniesiemy na górę ziemniaki, to, że komuś tam, nie wiem, potniemy drzewo jak ta niewidzialna ręka, jak to kiedyś było, to jest fajne, to jest dobre. To, że babci zrobimy zakupy, to jest też bardzo fajne. Ale obecność czyjaś jest bardzo ważna. Bardzo ważna jest obecność czyjaś i bardzo ważne jest powiedzenie, jak bardzo cię kocham, jestem z tobą. Tak mówię, jak bardzo cię kocham. Nie chodzi o to, że masz chodzić po ulicy i mówić kocham was, kocham was, bo zamkną ciebie, ale dać człowiekowi, że go kochasz. Tak prosto kochasz go po swojemu. Tak jak życie. Jesteś dla niego, a on jest dla ciebie. W tym wszystkim także musi być Bóg. Bo bez Boga jest bardzo ciężko. I ludzie mówią, gdzie jest Bóg, że pozwala na coś takiego. Ale przeżyliśmy Holokaust. Czy my przeżyliśmy, no może inaczej, ale Oświęcim, Powstanie Warszawskie, wojnę, my, to znaczy nie ja, tak, ale nasze pokolenie. I co było gorsze? Niepewność, czy będzie łapanka w Warszawie, czy cię nie rozstrzelają pod murem jakiejś kamienicy, czy dzisiaj, że może gdzieś tam po nogach się posmyra koronka i zamkną cię na kwarantannę, gdzie możesz włączyć telewizję i oglądać, no bodajby durną telewizję, ale jesteś spokojny, że nikt za chwilę nie powie pod mur. Więc przeżyliśmy to wszystko, tak? I wtedy był Bóg i teraz jest Bóg. Ponieważ dał nam wolną wolę i możemy robić to, co uważamy za stosowne. W domu rodzice też mówią, synu, masz wolną rękę. Pracuj, działaj, rozwijaj się. I wracają do domu, a tutaj po prostu piekło w domu. Wszystko połamane, poszarpane, jakaś dziewczyna jedna leży w kącie, druga gdzieś tam się chwieje, oni się pytają, co to jest. No ja tak, tato sobie wyobrażam wolność. A skoro tak sobie wyobrażasz wolność, to nie będziemy in- ingerowali w tą wolność. Tylko za parę lat zobaczymy, coś z ciebie wyrośnie. No i okazuje się, że właśnie nic z niego nie, nie wyrasta. Ale dali wolną wolę, więc Pan Bóg daje nam wolną wolę, mówiąc, co jest dobre, co jest złe. Czy ci rodzice nie powiedzieli swoim dzieciom, co jest dobre, co jest złe? Ależ powiedzieli. Natomiast dziecko poszło na skróty. Po prostu poszło na skróty. I jak wielu z nas idzie na skróty. Dlatego pomoc, działanie, miłość Boga jest najważniejsza.
A cała reszta jest dodatkiem. Jak to ktoś mądry powiedział, że dla tych, którzy mają odwołane wesela z powodu koronawirusa, dano wam drugą szansę na przemyślenie waszej decyzji. Proszę Państwa, te absurdy, jakie są, e, po prostu czasem aż mnie, no możemy powiedzieć, wyrywają z butów. Wiemy o tym, wszyscy o tym wiemy, że są zalecenia. Zalecenia nigdy nie są rozkazem, żeby było jasne. Więc zaleceń niekoniecznie trzeba się słuchać. Jeżeli mamusia by mówiła do syna, synu, mam zalecenie takie, abyś rano codziennie o siódmej wyrzucał śmieci, to to dziecko to zalecenie obejdzie. Ale jak matka powie, pamiętaj synu, jest przykaz, zawsze o siódmej rano wychodzi ze śmieciami, bo wtedy, no to on to wynosi. Więc te wszystkie rzeczy, maseczki, rękawiczki, te, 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 te spirytusy do mycia rąk, to są zalecenia. A co to znaczy zalecenie? Zalecenie to znaczy, że profilaktycznie zalecamy, aby się oddalić od siebie. Profilaktycznie zalecamy, aby myć ręce wchodząc do sklepu. Profilaktycznie zalecamy, a i tak dalej, i tak dalej. Więc to są zalecenia. Albo się do zaleceń zastosuje, albo nie, ale zalecenia nie są rozkazem. Natomiast ludzie są nadgorliwi i na takim niewielkim sklepie jest napis. Kiedy wchodzisz do naszego sklepu, załóż maskę, zdezynfekuj ręce i załóż rękawiczki. Jeśli już nie dbasz o swoje zdrowie, to twój problem, ale zadbaj o nasze. No to jest dopiero, to jest dopiero, tam wszyscy chyba, nie wiem, jeden na drugiego chyba co chwila polewa go spirytusem. Co, obsługa pijana? A jest wszystko dobrze, a się nie zarazimy na koronawirus. O, to coś na tej zasadzie. Są jeszcze głupsze rzeczy, które piszą, tak? Jedna pani w sklepie, kiedy wszedłem do niego, zobaczyłem, że lata z tym psikaczem po rękach i do każdego, kto wszedł, a nie psiknął, leci i mu psika po rękach. Od razu wyszedłem, powiedziałem, ja, ja sobie nie życzę, żeby jakaś kobieta za mną goniła yy, ze spirytusem, to ja bym się dobrze ucieszył, gdyby podane było to w innej formie, a nie z psikaczem. Oczywiście można by się jej sprzeciwić, można by powiedzieć, co pani robi, ale będzie więcej zamieszania niż to warte.
To jest tak, jak lekarz pyta się mm, pacjenta, uprawia pan jakiś ekstremalny sport? Pacjent odpowiada, tak, czasami sprzeciwiam się żonie. I tak to, proszę Państwa, z tymi różnymi absurdami jest. Taki oto też absurd. Ktoś się pyta, dlaczego muszę płacić abonament radiowo-telewizyjny? No, odpowiadają mu, bo słucha pan radia, ogląda telewizję publiczną. Na co pytający od- odpowiada, nie, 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 nie. Nie słucham radia, nie oglądam telewizji. No toż urzędnik do niego mówi dalej, no ale ma pan urządzenie, dzięki któremu mógłby pan oglądać. Trzeba więc płacić. Ów pytający poprawia się, kołnierzyk, włosy, uśmiecha się i mówi, w takim razie dajcie mi pięćset plus. A ma pan dzieci? Nie mam. No to jak mamy panu dać? No ale mam urządzenie, dzięki któremu mogę mieć. Ale proszę Państwa, trzeba do tego wszystkiego podejść na wesoło, trzeba do tego wszystkiego podejść, jakby to powiedzieć, no tak, z dozą jakiegoś zdrowego rozsądku. Nie dajmy się zwariować. W takich po prostu, dla mnie, ja wiem, czy ciężkich, zwariowanych czasach, tak? Przecież nas wszystkich zastraszono. Nas wszystkich wzięto na strach. Gdyby nie było telewizji, gdyby nie było tego Facebooka, nie wiedzielibyśmy, kto umiera, ilu umiera. No, gazety byśmy brali. Ale one nie zrobiłyby takiego spustoszenia, jak robi nam telewizja. Proszę Państwa, jeżeli ogląda się ciągle to samo, a wmawiają, że to jest właśnie wczoraj nagrane, to ktoś zwariował. I jest taka sytuacja także, wie pan, wiecie, wszyscy chcą jakoś żyć, jakoś funkcjonować, ale nikt nie chce żyć w strachu. A każdy jakoś musi żyć. I kiedy Żyd poszedł do lekarza, lekarz go zbadał i mówi, no to jest prywatna wizyta, musi pan zapłacić dwieście złotych. No to ten Żyd stoi i mówi, ajej, ajej, dwieście złotych? Aż tyle? Ale cóż, no, no lekarz też musi żyć. No dobrze, dam mu te dwieście złotych. No i wyszedł z tego ośrodka zdrowia, no ale ma receptę. No to idzie z tą receptą i wchodzi do apteki, kładzie, no pani w aptece tą receptę czyta, Realizuje leki i mówi pięćset złotych. Ajej, mówi Żyd, pięćset złotych, ojej. Ale cóż z drugiej strony, no cóż powiedzieć, no, no ten aptekarz, no też musi żyć. No dobra, dam te pięćset złotych. Wziął te pięćset złotych, dał, zabrał leki, wyszedł, idzie tak z tymi lekami. Nagle podchodzi do śmietnika, wrzuca te leki do śmietnika i mówi, no, leki lekami, ale ja też muszę żyć. Proszę Państwa, cóż tu więcej mówić. Ostatnio miałem panią, która miała kontakt ze swoim synem. Syn zmarł po ciężkiej i długiej chorobie, miał dziewiętnaście lat. Mieliśmy kontakt bardzo taki, bym powiedział, poruszający kontakt, bardzo taki, no bardzo wrażliwie to wszystko było, ale, ale, ale naprawdę, naprawdę bardzo to ładnie poszło i proszę sobie powiedzieć, że wymienił nawet dwóch kolegów, których bardzo, bardzo lubił i powiedział, a to było niesamowite, powiedział, przemów do jego kolega był, nazywał się Piotrek i kiedy on mówił, to powiedział, powiedz Piotrkowi, niech nie robi głupot. E, okazało się, bo ta pani nie wiedziała, o co chodzi z tym Piotrkiem, jaki głupot, no tam miał kolega Piotrka. E, kiedy pojechała do domu, spotkała się z tym Piotrkiem, zapytała się, o co chodzi, a Piotrek powiedział, mam ciągle myśli samobójcze, o matko, chyba tego, nie, nie, to ja tego nie zrobię. Także czasem takie przekazy po prostu dają nawet pomoc tym, którzy są obok, a mają niestety nie za fajne myśli. Bądźmy zdrowi, miejmy pogodę ducha, ładna jest zwłaszcza pogoda. Tydzień ma być też jeszcze taki lajtowy. Cieszmy się tym wszystkim. No i tak na koniec przywieźli strażacy do szpitala poparzonego faceta. Lekarz go zbadał i mówi, ojoj, panie, ma pan więcej złamań niż poparzeń, co to się stało? A pacjent odpowiada, bo te cholery gasiły mnie łopatami. Wszystkiego dobrego, proszę Państwa, życzę powodzenia, zdrowia i czego tam sobie każdy życzy. Nie powiedziałem, jaką książkę czytam, ale w tym nawale pracy i tego, co nas czeka, właściwie to tak naprawdę nie zajrzałem jeszcze do żadnej lektury. Chociaż muszę powiedzieć, że jest taka książka fajna, Jezus mówi dziś do mnie. Jeżeli Państwo chcieliby naprawdę taką wzmacniającą książkę, to proszę sobie do niej zajrzeć. To jest bardzo fajna książka. A jeżeli ktoś nie chciałby, bo powiedzą, o matko, same religijne książki, to zapraszam do lektury, która jest niesamowita.
Tak, lektura Wańkowicza. Jeżeli ktoś nie wie, kto jest Wańkowicz, proszę wpisać w Wikipedię. Natomiast ja jestem po prostu zachłyśnięty, w sensie pozytywnym, Wańkowiczem. Ziele na kraterze, czy też jego pamiętniki pobytu <clears throat> w Stanach. Kiedy Państwo poczytają, w którym roku on był w Stanach i to, co już tam zobaczył, to Państwo dopiero załapią, że my dopiero dzisiaj zaczynamy to mieć. Wszystkiego dobrego, proszę Państwa. Dziękuję jeszcze raz za wpłaty, za pomoc, jaką Państwo nam dają. Podbijajcie, lajkujcie, róbcie wszystko, co się da, udostępniajcie, machajcie łapkami. Kocham Was wszystkich. I jak to mówią, alleluja i do przodu.